Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Zagadki Świata. Dziś zabiorę Was w podróż pełną tajemnic i niewiarygodnych teorii. Czy możliwe, że piramidy egipskie zostały zbudowane przez nieznaną cywilizację? A może istnieją inne fascynujące wyjaśnienia? Przygotujcie się na odkrycie niesamowitych teorii, które mogą zmienić nasze spojrzenie na historię. Piramidy egipskie od wieków są przedmiotem fascynacji i badań. Choć uznaje się, że zostały zbudowane przez starożytnych Egipcjan, istnieją teorie, które kwestionują ten pogląd. Jedną z nich proponuje polski badacz Franz Zalewski. Zalewski ma swoją własną wizję na temat budowy piramid, która różni się od tradycyjnych wyjaśnień. Franz Zalewski sugeruje, że technologia i precyzja, z jaką zbudowano piramidy, wykraczają poza znane umiejętności starożytnych Egipcjan. Wielka Piramida w Gizie składa się z około 2,3 miliona bloków kamiennych, z których każdy waży średnio 2,5 tony. Jak udało się transportować i precyzyjnie ustawić te gigantyczne bloki? Zalewski uważa, że mogła w tym pomóc nieznana, bardziej zaawansowana cywilizacja. Jednym z najbardziej intrygujących dowodów na istnienie takiej cywilizacji jest matematyczna precyzja piramid. Wielka Piramida jest niemal idealnie wyrównana z północnym biegunem geograficznym, a jej wymiary wykazują zaawansowaną wiedzę o geometrii i astronomii. Z kolei horyzont Chufu to termin odnoszący się do osiowej orientacji piramidy w kierunku gwiazdy polarnej. Ta precyzyjna orientacja wskazuje na zaawansowaną wiedzę astronomiczną, której poziom może sugerować pomoc bardziej rozwiniętej cywilizacji. Zalewski zwraca również uwagę na wiek piramid. Tradycyjna chronologia mówi, że piramidy zostały zbudowane około 4500 lat temu, jednak niektórzy badacze, w tym Zalewski, sugerują, że mogą być znacznie starsze. Geologiczne badania piramidy w Gizie wykazują ślady erozji, które mogą wskazywać na znacznie dłuższą historię. Czy to możliwe, że piramidy były świadkami cywilizacji, o której istnieniu nie mamy pojęcia? Franz Zalewski jest także zwolennikiem teorii o zaawansowanej technologii, która mogła być użyta do budowy piramid. Istnieją również legendy i opowieści o tajemniczych ludziach, którzy przybyli z gwiazd i przekazali swoją wiedzę starożytnym Egipcjanom. W starożytnych tekstach pojawiają się wzmianki o bogach i półbogach, którzy przynieśli cywilizację i technologię na ziemię. Czy te legendy mogą mieć ziarno prawdy? Wyobraźmy sobie taką czysto hipotetyczną sytuację i puśćmy wodze fantazji. Oto fikcyjna historia. Na odległej pustyni znana archeolog, dr Anna, prowadzi wykopaliska, które na zawsze zmienią nasze postrzeganie przeszłości.
Zespół natrafia na metalowy fragment o niezwykle zaawansowanej strukturze, pochodzący sprzed milionów lat. Czy jest to dowód na istnienie zaawansowanej cywilizacji pozaziemskiej? Fragment zostaje przetransportowany do laboratorium, gdzie badania wykazują, że materiał jest niezniszczalny i posiada właściwości nieznane współczesnej nauce. Odkryte inskrypcje sugerują, że obcy przybysze odwiedzili Ziemię w przeszłości i mogli mieć wpływ na starożytne cywilizacje. Dr Anna zwołuje spotkanie międzynarodowych ekspertów, aby przedyskutować odkrycie. Do zespołu dołącza dr John Smith, ekspert w dziedzinie starożytnych cywilizacji. Razem wyruszają na poszukiwania kolejnych dowodów, które mogłyby potwierdzić teorię o przybyszach z kosmosu. Zespół trafia na starożytne ruiny ukryte głęboko pod ziemią. Odkrywają tam zaawansowaną technologię, która przerasta współczesne możliwości. W ruinach znajdują urządzenie, które okazuje się być starożytnym reaktorem, zawierającym informacje o długowieczności i regeneracji. Uruchamiają hologram z wiadomością od przybyszów, którzy przedstawiają się jako strażnicy życia i wiedzy, podróżujący po galaktyce. Koordynaty z hologramu prowadzą do odległej jaskini, gdzie znajdują hibernujące formy życia. Przebudzają jednego z nich, który wyjawia, że są nieśmiertelni i monitorowali Ziemię przez miliony lat. Przybysze wyjaśniają, że odwiedzali Ziemię, aby pomóc rozwijać życie i technologię. Oferują ludzkości wiedzę i technologie, które mogą przyczynić się do długowieczności i rozwiązania wielu problemów. Doktor Anna musi zdecydować, czy ujawnić te informacje światu, zdając sobie sprawę z możliwych konsekwencji. W kulminacyjnym momencie zespół postanawia przekazać technologię i wiedzę przybyszy międzynarodowym organizacjom, w nadziei na pokojowe i konstruktywne wykorzystanie. Doktor Anna patrzy na gwiazdy, myśląc o przyszłości i nowych możliwościach, jakie otworzyły się przed ludzkością. Jej zespół kontynuuje badania z nadzieją na dalsze odkrycia i współpracę z nieśmiertelnymi przybyszami. To opowieść o odkryciu, które zmienia wszystko, o spotkaniu z odległą przeszłością i nieograniczoną przyszłością. To historia, która zachęca do refleksji nad naszym miejscem we wszechświecie i możliwościami, jakie niesie przyszłość. Bardzo ciekawa hipotetyczna historia, prawda? Podsumowując, piramidy egipskie mogą być nie tylko świadectwem geniuszu starożytnych Egipcjan, ale także dowodem na istnienie bardziej zaawansowanej cywilizacji, która zaginęła w mrokach historii. Teorie Franza Zalewskiego pokazują, jak wiele jeszcze możemy odkryć i jak wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Kto wie, jakie sekrety wciąż czekają na odkrycie pod tymi monumentalnymi strukturami. Dziękuję za to, że byliście ze mną w tej fascynującej podróży przez czas i przestrzeń. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych niesamowitych opowieści. Do zobaczenia w następnym odcinku!